Niby ten rząd taki pruderyjny, świętoszkowaty, Dorn nawet się ochrzcił, chociaż niewierzący. Ten rząd na przykład rozmnażanie rusza tylko w kontekście prokreacji. A tu proszę, taka gratka. Wiceminister MSWiA, pan Surmacz, zarządzi w podległych mu służbach gwałtowne i niespodziewane najazdy na przybytki antyprokreacyjne. Żeby utrudnić tym przybytkom życie, będzie się je nieustannie kontrolować. Zaangażowane w kontrolowanie zostaną policja, straż, skarbówka, straż graniczna, inspekcja pracy, sanepid oraz nadzór budowlany. Nadzór budowlany po to, by sprawdzić, czy tam się co nie wali. Oczywiście ochotnicy natychmiast zgłosili się na ochotnika. <clears throat> Już podobno trenują, bo kontrolując, tak się doczytałem, mają nie tylko kontrolować, ale jeszcze zbadać problematykę i skalę zjawiska. A, ci to mają dobrze. Przecież to za nasze podatników pieniądze będą kontrolować oraz zapoznawać się z problematyką i za nasze pieniądze będą badać skalę zjawiska. Jak szary obywatel chce się zapoznać z problematyką i zbadać skalę, to musi sam bulić. Ciekawe, jak taka kontrola ministerialna będzie wyglądać. Ja, panie kolego, zapoznam się teraz z problematyką tej figlarnej dwójeczki, a pan, panie kolego, zbada skalę zjawiska tej bezpruderyjnej szósteczki. Mimo że właściciele przybytków są podobno mocno ustosunkowani, mamy nadzieję, że kontrolerom w łapę dawać nie będą. A jeśli nawet, to kontrolerzy w łapę nie wezmą i kontrole odniosą zamierzony skutek. Skutek to znaczy klienci będą obsługiwani w bezpiecznych i higienicznych warunkach we wzorowej firmie uczciwie płacącej podatki, a Straż Graniczna zadba, by pewne granice były przekraczane w granicach rozsądku, czego wszystkim aby całodobowo serdecznie życzę, jeśli już.